Ło, co mu się śni? Chyba nowa reklama iPhone'a.
Odkąd zapomniałem co do strach. W moim domu nie ma żadnych duchów, yeah. Zostań ze mną, wyliżę się z ran. I wrócę tam, wrócę tam i bez skrótu.
Tylko więcej uczuć, odnajdę skarb zakopany w świecie trupów. Moja wina.
XR napisał chujowe. Jak można napisać, że to jest chujowe? To trzeba mieć chuja w usach, bez kitu. Ale syf? Ty już się powypowiadałeś? Wkurwa mnie ktoś, jak ktoś tak nie kuma takich rzeczy na przykład.
Pokazałem, gdzie mnie ukuć.
To po prostu jest permanentny ban, ale nie, że jestem jakimś fanem Gibbsa, bo nawet <laughs> za bardzo nie znam dyskografii ani albumów, tylko po prostu wiem, że ktoś w innych sytuacjach, na przykład przy graniu, albo właśnie przy RP, albo gdzieś, też zachowa się jak debil, więc po prostu ban.
Nie bądź jak ja, kosztowało wiele trudu, by pozbyć się złych duchów. Hej.
Swojego czasu za dużo spędzałem przy duchach go. Podziurawili kieszenie i serce, przebaczam wam zło. Piszę to po to, bo może to dzisiaj nie daje wam spać. A ja nie czuję już tej nienawiści, nie mam na myśli niczyich wad. Lata nam lecą, ludzie odchodzą, kochają, nienawidzą siebie co dzień. Ludzie zawodzą i kłamią i puszczają dłonie, bo nie znoszą sami się. Prędzej niż wam to opiszę, na głowie wyrośnie mi kaktus. Najlepsze chwile w mym życiu, jak dobrze, że miałem świadków. O. Czasem czuję zapach, który minął bezpowrotnie, morda. Pozdrawiam ziomali
Zajebista stary nuta, serio, pogo. No nie, no bo ktoś napisze, że mu nie siedzi, albo że nie jego klimat, to chuj, no ale nie można powiedzieć, że to jest syf. Syf to jest kurwa u was w domu, jeżeli myślisz, że to jest syf.
ze szkoły średniej, choć średnio układa się kontakt.
I w głowie, serio.
Jestem facetem i płaczę, bo czasem już nie widzę dobra. Ale go szukam i znajdę, i tobie też powodzonka. Odkąd zapomniałem co do strach. W moim domu nie ma żadnych duchów, yeah. Zostań ze mną, wyliżę się z ran. I wrócę tam, wrócę tam i bez skrótu.
Tylko więcej uczuć, odnajdę skarb zakopany w świecie trupów. Moja wina, pokazałem, gdzie mnie ukuć. Nie bądź jak ja, kosztowało wiele trudu, by pozbyć się złych duchów. Hej. Nie mam pewności, czy widzę na pewno to, co na pewno. Byliście tylko iluzją, dzisiaj was szukam gdzieś pod podeszwą. Nie chodziłem w nie swoich butach, tak jak ty w moich na serio. Teraz dobrze wiemy, co nas przez was przeszło. Duchy moja przeszłość, tylu was znikło po drodze przez to. Prochy w udach, niemoc, koledzy ziomki, zbyt duża większość. Nie widzę żadnych przeszkód na swej drodze oprócz hien. Sam zrozumiesz to lepiej, kiedy będzie.
Serio ten Rezi odpowiedział? Fajne.